Siema, dzisiaj pokażę wam, jak zamawiać z CNFansa, jak ogólnie używać chińskich agentów, żeby kupić jakieś itemy i sprowadzić je najbezpieczniej, jak się tylko da, do siebie do domu i żeby one w ogóle dotarły. I uwierzcie mi, jeśli zrobicie to, co będzie w tym poradniku, to wasze rzeczy dotrą do was bez problemu. Ale żeby w ogóle zacząć, to musicie zrobić sobie konto na CNFansie. I żeby to zrobić, to najprostszym sposobem będzie zjechać sobie do opisu. Tam będzie link do rejestracji, który da wam od razu kupony o łącznej wartości około 400 zł. Także skorzystajcie sobie z tego i zarejestrujcie się z tego linku. Kliknijcie sobie w niego albo go przyklejcie do przeglądarki. Ja sobie go po prostu przekleję. Jak widzicie, pokazuje mi się tutaj pole do rejestracji. Jedyne, co musicie tutaj dać, to swojego maila, swoje hasło. Potwierdzić tutaj, że przeczytaliście wszystkie tutaj regulaminy i tak dalej. Nie musicie tego oczywiście robić, wiadomo. Klikacie sobie register. Pewnie wam coś tam przyjdzie na maila, nie jestem tego pewien, ale jak przyjdzie, potwierdźcie sobie to. Dobra, jeśli macie już konto na CNFansie, to możemy sobie przejść do kolejnej rzeczy, jaką będzie znalezienie naszego pierwszego itemu do zamówienia. Nawet jeśli macie już jakiś item w głowie, to i tak musicie najpierw znaleźć batch na niego. I żeby to zrobić, przejdziemy sobie do naszej strony, która też będzie w opisie, repmafia.net. Przechodzicie sobie do takiej strony, macie tutaj zakładkę Best Batch i na Best Batchu macie ogrom butów, które możecie sobie kupić. Powiedzmy, że chcemy sobie kupić Jordany 4, Red Thundery, klikacie sobie kup na CNFans. Od razu was przenosi do CNFansa. Jak widzicie, mamy te buty. Aktualnie na CNFansie jest taki problem, że nie chcą zamawiać brandowych butów, ale możemy to sobie łatwo ominąć, klikając prawym, zbadaj. Tutaj tą strzałeczkę, klikacie sobie na dół tej ramki, szukacie sobie custom modal, który zakrywa wam cały ekran takim fioletowo-zielonym paskiem. Delete. Tutaj dajcie X i już możecie sobie to zamówić. A więc tak, na początku wybieramy sobie kolorystykę. Wybierzmy sobie jakieś tam black caty. Później wybieramy sobie rozmiar, oczywiście patrzymy na rozmiar europejski. Weźmy sobie 45, akceptujecie, add to cart. Added, jak widzicie, przechodzimy sobie do naszego koszyka, view cart. Jak już jesteśmy w naszym koszyku, no to tutaj na samym dole, w sumie to u Was to będzie na górze, bo będzie to wasz pierwszy item, ale u mnie na samym dole będzie ten item. Już nie, bo już kiedyś dodałem coś z tego sklepu, więc będzie on tutaj. Zaznaczamy sobie go. Tutaj widzicie, ile to będzie łącznie kosztować z przesyłką do magazynu. Klikacie sobie Submit Order.
Jak już wam się to załaduje, to tutaj pokażę wam się taki disclaimer. Klikacie sobie no prompt, żeby on wam się już tutaj więcej nie wyświetlał. Klikacie confirm. Tutaj zaznaczacie sobie waszą lokalizację, wpisujecie sobie tutaj Polskę. No i tak, tutaj macie szczegóły, macie tutaj to, co zaznaczyliście, czyli rozmiar, kolorystykę, co to jest za produkt, od kogo on jest, ile on kosztuje, ile jakby kupiliście par butów, czyli jedną. Tutaj jeśli chcecie sobie dokupić dodatkowe jakby zdjęcie, które zrobią wam w warehouse'ie, to sobie to kliknijcie, ale raczej nie będzie wam to potrzebne. Klikacie, że przeczytaliście, proceed to checkout. Teraz sobie czekacie, aż to się załaduje. Jak już się załaduje, to widać tutaj różne metody płatności. Te metody płatności oczywiście pokazują się względem tego, co tutaj macie zaznaczone. Wiadomo, że musicie sobie tutaj wybrać Polskę. No i od razu przy wyborze Polski na przykład dodaje się Blik, nie? Więc najlepiej chyba będzie zapłacić po prostu tym Blikiem. Możecie też doładować sobie balans albo zapłacić kartą. No w sumie wszystkim, co tutaj jest. Ja polecam Blika, bo jest to najprostsza opcja. Żeby to zrobić, klikacie Continue to Payment, tam wpisujecie kod Blik, no i wszystko pójdzie gładko. Tylko po prostu ja tego nie będę robił, no bo wiadomo, nie ma po co. I teraz tak, jeśli już zapłaciliście za swój item, będziecie mieli status order pending. On trwa tak około, nie wiem, może z tydzień, może mniej. Wszystko, no tak do tygodnia. Wszystko jest zależne od tego, ile po prostu agent będzie się zajmował tym, w ile czasu to kupi. Najdłużej ile to może trwać, to jest serio z tydzień, ale tak minimalnie, tak średnio to może z 3, 2 dni, może coś takiego. I po tym statusie order pending będziecie mieli status, że został ten item kupiony. Ja go tutaj już nie mam, także wam go nie pokażę. Po tym, jak zostanie kupiony, będzie seller sent, czyli to znaczy, że po prostu sprzedawca już wysłał wasz item. No i potem już będzie stored in warehouse albo stock arrived. Stock arrived to znaczy, że po prostu item już dotarł do magazynu, ale jeszcze nie zrobili zdjęć, nie zważyli, po prostu dotarł. No i tak, jeśli już zrobią zdjęcia, jeśli już zważą wasz item, to zmieni się na stored in warehouse. Tutaj będziecie mogli zobaczyć sobie quality checki z waszego itemu. Ja nie będę tego klikał, nie ma po co. Wy będziecie mogli sobie to kliknąć. Przechodzimy sobie do zakładki wtedy warehouse. Jak już to dotrze sobie do magazynu. No i tutaj macie już większość tutaj rzeczy, z których możecie coś sobie wyczytać. Tutaj macie szczegóły, czyli oczywiście ten kolorystykę, rozmiar, item.
Tutaj macie, ile jeszcze darmowej, jakby ile możecie przechowywać ten item jeszcze w magazynie. Domyślnie dla CNFansa jest to 90 dni. Mi zostało jeszcze 84, czyli w magazynie to już siedzi około 6 dni na tym statusie. Tutaj macie Apply Reward, to na to nie patrzycie, to jak nagrywacie sobie jakieś TikToki czy coś, to możecie za to zgarnąć nagrodę, ale to was nie obchodzi. Tutaj macie, ile ten produkt waży, tutaj ile tego zamówiliście, no i tutaj kiedy ten item został po prostu już przechowany w warehouse, zważony i go odłożyli na półkę. No to tak, to jest wszystko z tych najważniejszych rzeczy. Tu macie agenta, który się zajmował tym zamówieniem, ale to was nie obchodzi. Jeśli chcecie wysłać sobie ten item, to zaznaczacie go. Jeśli macie więcej itemów, no to zaznaczacie ich więcej, wiadomo. Klikacie sobie Submit. No i teraz tak, tutaj pokaże się wasz adres, a w sumie to się nie pokaże, bo najpierw musicie go sobie dodać. Ja nie będę tego robił, no bo jak wiadomo, już go mam dodanego, ale wtedy klikacie sobie Addresses i tam dodajcie sobie adres. Jak już macie go dodanego, to po prostu tutaj wam się wyświetla waga, ilość. Tutaj macie packing details, czyli po prostu jak paczka ma być opakowana. Tutaj macie takie jakby plastikowe zabezpieczenia na rogach, które mają chronić waszą paczkę przed jakimiś tam wgnieceniami na rogach. Ja zazwyczaj nie biorę żadnych tutaj detailsów, ale jeśli miałbym coś wziąć, to tylko corner guard, więc to sobie też weźmiemy. Tutaj macie po prostu wszystkie linie przesyłki, które są dostępne dla waszego kraju. Najlepsze są oczywiście DHL, DPD, no i teraz też dodali InPosta, ale nasza paczka akurat tego tutaj nie ma. A nie, mamy tutaj. Ja sobie to wyślę, powiedzmy, DHL, DL, JDY2 tax free, bo tym po prostu najczęściej wysyłam. Wyjdzie to nam około 140 zł i paczka będzie do nas szła około od 10 do 16 dni. Więc po prostu klikamy sobie select. Tutaj macie od razu automatyczną deklarację, nie musicie się tym martwić w ogóle, nie musicie deklarować, bo CNFans robi to za was. Ubezpieczenie też macie darmowe, normalnie kosztowałoby 15 zł, ale macie je za darmo. Klikacie sobie Submit Parcel. Tutaj macie podsumowanie, pokazuje się wasz adres, czy na pewno wszystko jest spoko. Klikacie, że it's correct, czyli wszystko się zgadza. Confirm and submit. No i tutaj już przechodzicie sobie prosto do płatności. Ja też nie będę za to płacił, wiadomo, ale jeśli już za to płacicie, klikacie sobie Blik albo Balance, albo karta, wiadomo, jak wolicie. Klikacie Continue to Payment, no i tam dokończacie swoją płatność. Ja z tego wyjdę, bo mi to niepotrzebne, ale jeśli wszystko opłaciliście, to wszystko powinno pójść już dobrze i po prostu dzięki temu poradnikowi zamówiliście swoją pierwszą paczkę. Jeśli będziecie mieli jakiekolwiek inne pytania, to dołączcie sobie do naszego Discorda, Discord GG/repmafia, który też będzie dziś na dole w opisie. I tyle, siema.